Pamiętacie naszego Melexa? Melex żyje, jeździ, skręca, hamuje i chyba dobrze się czuje. Jest po naprawie, akumulatory sprawne, więc można się cieszyć i jeździć. Jedziemy, proszę Państwa, Melexem. Patrzcie, porusza się o własnych siłach. Jeździ do przodu, do tyłu, skręca, hamuje i więcej nam nie potrzeba. Do tyłu jakby trochę szybciej jeździł niż do przodu. Ale pojeździmy sobie do przodu, nie? Nawet ma zadziwiającą zwrotność. No i będzie pojazd do poruszania się na terenie Agromy. Dzięki bardzo, zapraszamy do obserwowania naszego kanału i do polubienia naszych filmików. Do zobaczenia.